Witam Was w czwartym odcinku z serii Kickster MotoznaFca. A kogo my dzisiaj będziemy oceniać? Ano postrach polskich ulic, auto, które rykiem swojego silnika onieśmiela takie potwory jak Golfy 3, BMW 36 oraz Kalibry. Honda Civic, bo o niej mówimy, przez niektórych uważana raczej za Hondę, ale Civic, którego trzeba jak najszybciej wycisnąć. Nie jest to jednak łatwe, ponieważ Civiki rdzewieją tak szybko, że potrafią rozsypać się w momencie patrzenia na nie, ale wtedy to chyba raczej ze wstydu. No ale zacznijmy od początku. Pierwsza zapalniczka od Hondy została wyprodukowana w 1972 roku. Była w typowo skośnookim stylu, ale pomijmy trzy pierwsze generacje, ponieważ nie są do spotkania na polskich drogach. U nas pierwszymi Hondzinkami, które zaczęły rozprzestrzeniać się jak syfy na twarzy czternastolatka, były wersje od czwartej generacji w górę. Na tamte czasy robiły furorę swoim wyglądem, ponieważ były małe, kanciaste jak Lamborghini Countach i szybkie. No może nie tak jak Lamborghini, bardziej jak rower zapierdalający po stoku narciarskim. Ze względu na swoją masę własną, jadąc 60 na godzinę, wydawało się, że jedzie się 160. Piąta generacja podtrzymała tę tradycję małego wariackiego auta z małym silniczkiem, ale niską masą własną. Jednak po kilku latach produkcji cena spadła do progu Opla Szpachlibry. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiadomo, ale zaczęli kupować ją ludzie, którzy gardzą wagiem i wolą chujem mieszać ciasto niż wyjechać golfem w miasto. Motoryzacja łączy, a nie dzieli, ale w znakomitej większości Honda Civic była po prostu świetną alternatywą dla Golfa, ponieważ kusiła swoim wyglądem oraz zużyciem paliwa na poziomie dwóch szklanek benzyny na 200 km. Dzisiaj przypomina raczej żabę, w którą wjechała z tyłu odśnieżarka, a do kosztów benzyny należy doliczyć zakup oleju, którego Syfik pija więcej niż benzyny. Trzeba doliczyć jeszcze ten, który ucieka z silnika. Nie to, że Civic jest nieszczelny, on po prostu znaczy teren. No dobra, a tak już całkiem poważnie, to Civic piątej generacji jest naprawdę fajnym autem, które jest świetne dla początkującego kierowcy. Ma też jedną bardzo ważną zaletę, jest biodegradowalne. Powstało nawet pewne przysłowie. Kwiaty pachną, wiater wieje, słychać Hondę jak rdzewieje. Nie no dobra, miało być na serio. Te skośnookie skurwysynki, nie wiem jak oni to zrobili, ale Civic z wierzchu jest wielkości kartofla, a wsiadając do środka dostajemy w łeb zakrzywieniem czasoprzestrzeni i mamy pełnowymiarowy pięcioosobowy samochód. Serio, kurwa, mam prawie 2 metry, a zmieści się za mną człowiek, gdy siedzę za kierownicą. Tak sobie myślę, że w Japonii to chyba robiła za autobus. Dlatego dla młodego kierowcy jest to świetne auto, bo zaparkujecie nim nawet w szczelinie między szafami, a jednocześnie możecie wpuścić do środka czwórkę swoich koleżków. Oczywiście mając pod maską 1.3 o mocy 75 koni, Civic z pięcioma osobami na pokładzie nie ruszy z miejsca, więc po mieście się raczej nie pokulacie, ale kupując sobie mocniejszą wersję słynnego VTEC-a, do którego Japończycy swoimi malutkimi rączkami upchnęli 130 koni, to będziecie mogli sobie nawet zabrać dziewczynę do kina.
Jednak zakładając, że nie macie sedana, bo wtedy na pewno dziewczyny sobie nie znajdziecie, nawet jeżeli nie będzie się znała na motoryzacji. Sedan jest to ulep, który stoi na równi z E36, za który już dostałem wiadro hejtów na skrzynkę mailową. No cóż, podobno prawda boli najbardziej. Najładniejsze jest coupé i to bez dwóch zdań. W ogóle te Civiki w coupé to takie fajne wozidełka. Ten, kto grał w Undergrounda, może potwierdzić. Hatchbacki natomiast to fajna opcja dla ludzi, którzy chcą poczuć się troszeczkę jak w sportowym aucie, a w Golfie niestety czują tylko wstyd. Jednak z tym sportowym charakterem to też nie przesadzajcie. Naprawdę nie dziwi was czasami, że ruszacie spod świateł, ciśniecie jedynkę do odciny, dwójkę do odciny, trójkę, a policjant celując was radarem puszcza was wolno? Wiecie czemu? Bo jedziecie kurwa 56 na godzinę. Jadąc dalej z tematem Civica, to szósta generacja ma już bardzo fajne wyposażenie i jeżeli boisz się, że ruda zje twoją piątą generację, to bez zastanowienia kupuj szóstkę. Szósta generacja jest również pozbawiona pewnej wady poprzedniczki, która miała trzy pedały, to znaczy pomijając kierowcę. Jeden do zmiany biegów, drugi do hamowania, a trzeci do zwiększania głośności. W szóstce, pomimo podobnych pojemności silnikowych, dostajemy o wiele większego odczuwalnego kopa. Gorzej mają jednak ludzie, którzy po szóstce nadal chcieliby jeździć Civicem, ponieważ Honda w siódmej generacji Civicowi ucięła już i tak małe jajeczka. Zrobiła z ala sportowego auta samochód dla emerytów. Kurwa, no czasami mam wrażenie, że to opcja dla tych, którzy jeździli piątką, ale założyli rodziny i chcieli nadal mieć Civica w rodzinie. No nie zniesę tego. Dobrze, że Japończycy poszli po rozum do głowy i stworzyli wersję Type R, która ma świetny dwulitrowy VTEC pod maską i generuje 200 koni. W budzie takiej jak Civic ten silnik naprawdę kręci dobry czas na setkę i wywołuje niemiłosierny ból dupy posiadaczom wagów ze znaczkami TDI z tyłu. Dobra, bo zaraz zaczną się hejty, że przecież siódma generacja też była w sedanie i w coupé. Tak, ale na rynek europejski najpierw był pchany hatchback bez jajec. Co do późniejszych generacji, to ósemka wygląda jak statek kosmiczny. Prototyp tego ulepu rozbił się podobno w Roswell. Nie no, w sumie mi osobiście ósemka się podoba. Wygląda futurystycznie, ale jest przy tym oryginalna i za 10 lat nadal będzie wyglądać świeżo. Nie spotkacie drugiego takiego auta jak ósma generacja, ale projektanci chyba wiedzieli, że mam takie zdanie o ósemce i w dziewiątce odjebali taką chujnię, że patrząc na dupę tego czegoś mam ochotę obrzygać tych, co to rysowali i tych, co to puścili na taśmę montażową. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie hondziarzy, niech moc będzie z wami, bo się wam przyda. A tak serio, to przecież filmik nie miał na celu obrażania nikogo, w szczególności posiadaczy Hondy Civic. Jeżeli się podobało, to łapka w górę i subskrybujcie. Pozdrawiam ja, czyli Kickster, cześć!